Siema, siemaneczko. Witam was wszystkich w kolejnym filmie. Chcę wam przedstawić fugowanie ścian. Mm, po co fugować ściany? Więc tak, mm, zaczniemy od tego. Fugujemy ścianę, ponieważ chcemy zniwelować mostek termiczny, który występuje poprzez szpary, które były. Pokażę na innej ścianie. Mm, w takim stopniu, o, tu mamy w takim stopniu, no jest mega, mega szpary są. Ta akurat ściana była przesuwana, ale ta nie była. No i widzimy, jakie szpary są. No spore szpary są. I takie tu też występowały. Teraz znajdujemy się w łazience. I też w niektórych bloczkach widziałem, jak prześwituje na zewnątrz. No tak murarze murowali, nie ja, nie? Więc nie ma co na wszystkich ludziach polegać. Przejdziemy do innego, może jaśniejszego pomieszczenia i tu wam przedstawię, jak to zostało wykonane. Tu lepiej widać. Tak jak widzimy, tu była ściana przesuwana, ale nie o tym. Mostek termiczny powstaje poprzez, no ale takie, to akurat nie ma pęknięcia, ale w niektórych miejscach tak samo było pęknięcie i no i jak to wiadomo, wszystko przejdzie, nie? Powietrze znajdzie swoje przejście. To jest mały nakład pracy, który nas nic nie kosztuje, każdy sobie to wykona poprzez szpachelkę lub kelnię. Kelnię najlepiej robić, ponieważ odsuwamy rękę od ściany. Nie, no to akurat inny materiał pustaka jest, nie? I wiadomo, nie, nie, nie uszkodzimy sobie ręki, nie podrapiemy jej, nie? Tutaj murarze zastosowali już klej, który był mega szpary, to oni to wypełnili, a ja wypełniłem te mniejsze. Tak samo jak tutaj jeszcze wyłapało, to omijałem. Niektórzy to całościowo ściany lecą, ale po co całościowo, jak tutaj już nic się nie przedostaje, nie? Po co czas tracić, tak samo. Po co po nich mam poprawiać, jeszcze raz to brać, jak to bez sensu jest, nie? Tutaj wykorzystałem mm, klej do styropianów, który zastosowałem w tym miejscu. On tak się nie kruszy, do pustaka się mega trzyma. Mm, klej do styropianu, lubię pustak, więc nie ma problemu, że coś odskoczy, nie przytrzyma. Nic nie trzeba gruntować, tylko sobie nakładamy ten klej i lecimy z tematem. Tak samo tutaj było przecięcie, żeby lepiej wyglądało, sobie to załatałem.
No i więc tak, tu jak mówiłem, to mamy właśnie klej do styropianu, który mega trzyma, a tu wykorzystałem jeszcze inny klej. A po co to ścianę? Tej ściany nie musiałem, bo to nie ma zastosowania w żadnym mostku termicznym. Tutaj trzeba będzie skrobać trochę. Wiadomo, jeszcze będzie trzeba polatać, poskrobać te ściany, żeby to w miarę miało wygląd, a nie takie gzuki pozostawiane, ale to się ogarnie w innym temacie. Też wykorzystałem mm, tynk gipsowy, który zastosowałem tu, no i on trochę no kruszy się, nie? Niby to, no to, to samo jest, nie? Ale akurat miałem tynk gipsowy. Akurat był, leżał w domu, to dlatego to wykorzystałem. No, klej do zatapiania siatki kupimy przykładowo, nie wiem, dwanaście złotych, a ten tynk już będzie kosztował nas piętnaście złotych. No to będzie różnica, no i po co marnować te niby te pięć złotych na jednym worku, nie? I to tak zostanie przykryte tynkiem, a tylko zostaje do wypełnienia taki większy szpar. Tak jak mm, tutaj mamy takie szpary na wypełnienie. No i tam nam to wystarczy, no. Miałem oblatywać wszystkie ściany. No ale, no ale po co? To innego zastosowania nie ma jeszcze, to świeże nie, nie, nie załapało. Miałem po to latać wszystkie ściany, widzicie, jakie są niedociągnięcia, nie? To miałem to wykonać. No ale po co? Po co czas marnować? Po co to zakrywać wszystko? Przejdziemy do innego pokoju. W tym pokoju tak się prezentuje wszystko. Tu lepiej wygląda. Na samym tynku robiłem. Mamy takie żółte. Mm, taką żółtą pastę. Tak jakby na ścianę naciągnięta. Lepiej jakby była biała, no ale białego nie miałem. Tylko to użyłem, co miałem. I to właśnie zastosowałem poprzez wypełnienie takich szpar. Nie wiem, czy jeszcze te szpary w ścianach wypełniać, bo mam, ale szkoda mi czasu marnować. Tak samo mogę wam pokazać, jak e, budowlańcy wykonali mi ściany działowe. Poprzechodzimy sobie po pomieszczeniach i zobaczycie, jak to wszystko wygląda. No jest trochę nierówno stawianie takich pasków. Samo i tutaj możemy pochodzić, popatrzeć, jak to zostało wszystko wykonane.
Niektóre e, pustaki mam wrażenie, tak, tak, że jakby one nie miały się czego trzymać, nie? Mm, tu przejdziemy sobie. Tu mega krzywo jest os, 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 <laughs> kurde, wsadzony ten otwór, że mega, mega tam odstaje u góry. Tak jakby przekosowane było. Nie wiem, czy to wina pustaka, pewnie źle krzywo ścięty jest. I dlatego takie daje złudzenie nam. Szpary są, nie wiem, w niektórych miejscach mega duże. Tak samo tam możemy zaobserwować ubytki w pustaku były. Bloczek był mieszany. Mieszany. Czy ja wiem, mieszany? Jak ja chciałem jednego producenta. Wzięli jakiegoś najtańszego producenta, ale z jednego producenta chciałem. Nie wiem, czemu tak się potrafiały niektóre takie bloczki. Może z czegoś innego wzięli. Pozostało. Widać tu dwa, tu trzy, tam cztery, czwarty. Na tych ścianach, na tych, które tu możemy sobie przestawić, no to wiadomo, bloczki były mieszane z trzema producentami, no to wiadomo, no będzie różnica, nie? W porównaniu hmm. Jakbyśmy zastosowali jednego producenta. No ale cóż, na to patrzeć nie będziemy, postawione, postawione.